Widziałem w twoich oczach dziś zwątpienie, pewnie walisz jakąś ściemę, kiedy kumple wyzywają cię od durnia. Na pewno dziś zahaczysz o podziemie, kiedy weźmiesz tą tabletkę i otworzysz swą powiekę. Będzie cud, jak jeszcze będzie z ciebie jakiś konkret, będziesz w głowie miał porządek, przecież król sam ci obiecał, będziesz czuć jak macha do ciebie na scenie stwórca. Wszystko pójdzie idealnie jak instrukcja. Może popłaczemy sobie razem, jak ci było ciężko czasem, nawet nie wiedziałeś, kiedy możesz upaść. Każdy ponad każdym, nic się nie zmieniło wcale i na twojej klatce tylko same ślady są po butach. Przebrani jak w karnawale, zbierają się w grupy, chętnie byśmy pogadali, ale pora jest już późna. Możesz jeszcze swoje życie z gównem zrównać. O tabletkach słuchaj durnia, droga jest pusta. Patrzysz przez różowe okulary, mimo to wszystko jest szare. Kiedyś chciałeś być kochany, teraz próżnia. Kiedyś miałeś plany i rodzice cię kochali, teraz wszystko to zjebałeś, musiałeś posłuchać durnia. Fajne teledyski, mocne narkotyki, nic nie powiedziane, przecież każdy się domyśli. Dawkę już pobrałeś, wzorowo jak w instrukcji. Ja też długo trenowałem i próbuję cię nie puścić. Raz, dwa, ty, trzydzieści ucisków i dwa oddechy. Raz, dwa, ty, tak się dziś witamy, pozdrawiam z innej planety. Raz, dwa, ty, trzydzieści ucisków i dwa oddechy. Raz, dwa, ty, tak się dziś witamy, pozdrawiam z innej planety.